Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gierki Spo. Tak, witam was już chyba drugim odcinku. Zjadłem mięso, lol. Mam czkawkę, mega czkawkę, dobra. Dzisiaj sobie gramy i idziemy sobie oswoić tamto oto wioskę. Nie wiem, co, co będziemy robić. Co to? Odkrywasz nowy element. Tylko tak dalej. Dobra. Spoko. Piękny. Kurde. Dobra. Jej. Zaprzyjaźniliśmy się. Dobra robota. Dobra. Idziemy do tamtego. Kurde, no nie mogę wytrzymać z tą czkawką. Fuck. Jej. I do kolejnego. Zaśpiewałem mu. No idź tam, pierunie jeden. Śpiewaj. Nie wiem, czy to będzie słychać w nagraniu moją czkawkę, ale naprawdę nie mogę się ogarnąć z tym. Dobra. Pięknie. Nakarmimy się do maksa. A wy czego tutaj? Dobra. Co on, co on robi? Jakieś tańce? Dobra, fabryka stworów.
Dziobek. Weźmy to sprzedajmy za piętnaście i będziemy mieli idealnie siedemdziesiąt pięć złotych. I mamy zero planktona. Mamy sobie, o, o taki będzie cacyśny. Dance, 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 dance. O, będę tak biegał, jej. Chwila, chwila. O, dobra, jeszcze tutaj zrobię tak z, z taką świtośną. Chwilę. Cacy. Zapisz i wyjdź. Troszkę się pobawiliśmy. Mm, I mam zamiar, że chyba będzie mi się podobać. Jej, mały switośny stworek. To chyba chwilowo muzyki nie było słychać. Splunięcie. Chzio. Dobry jestem. Szarża. Szyja się przydaje jednak. No dawaj jeszcze ugryzienie. No. Chodźmy do tego, do tego, o, do tego gniazda. Tak, tak, do tego. Jak grałem sobie w taką inną moją gierkę, to bardzo fa-, podo-, bardzo mi się podoba, y, skakanie i szybowanie. Naprawdę, całkiem spoko. No, pięknie. Dobra, idźmy teraz do tego i zaśpiewajmy mu coś, będzie fa-, chyba fajnie. Ho, ho, hu, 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 wa, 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 wi, hu, wi, hu. Jej. Rozumek!
<laughs> W mózgu siła. Twój stwór jest teraz nieco mądrzejszy. Trudno się mówi. Załóżmy stado i wiecie co? Załóżmy sobie ostrym kostkiem. Kostkiem. Tylko ja chcę samca alfę. Zaśpiewajmy mu coś, bo to jest samiec alfa. Tak, tak, dobre. I cacy. Mamy samca alfę w stadzie. I cacy. Witaj przyjacielu, dodajesz nowego stwora do swojego stada. Polowanie, śpiewanie, tańce na łące, prowadź, a reszta pójdzie za tobą. Dobra, idziemy teraz w tą stronę. Chle, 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 chle. O do... Nie, tam, tam, o tam. Idziemy o tu, do tego gniazdka. Alfa, tygrysior. Mm, chyba będzie całkiem spoko. No, pięknie, patrz, paszczomat. <clears throat> Czekawka mi chyba przeszła. Fajny ma dźwięk ogólnie. Tak bym powiedział. Tacy. Tam chyba mam dom. Dobra, iść, dobra, czyli trzeba iść w tamtą stronę. A, tam, dobra, widzę już to gniazdko i oni są a, średnio nastawieni. Czyli spokojnie. Alfa Flip Droger. Flip długo gogi. Spoko. Bo tutaj objęłam taką taktykę, że jak uda nam się z samcem, to z resztą na sto procent nam się uda. A szczególnie z młodymi tych gatunków. To jest pewne. I co, chodźmy sobie tutaj na górkę. Tylko nie wiem, czy da się wejść. Nie. To chodźmy tam, tam do tego drugiego znaku zapytania. O tam. No, o, o tam. Ej, dobra, dobra, Alfa Baniak, poczekaj na mnie, lol. Do tego, tak, do tego.
A tu co jest? Lol, co to? Dobra, kurde, komputer mi wariuje, zaczyna mi piszczeć, nie wiem, czy to będzie słychać, bo jak będzie słychać, to naprawdę się zdenerwuję i chyba będę musiał nagrać od nowa odcinek. Komputerku, zamknij się, dzięki. No. Dobra, szybko oko, idźmy, o dobra, dobra, tam. Alfa wieszczoplast. Wiecie, się chyba troszkę oddalę z mikrofonem, o, żeby było lepiej, żeby nie słychać było tego, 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 no. No nie, no nie uciekaj od niego, Pipo. No. Mm, pięknie. Całkiem, całkiem. Dobra, tu, tu, tu. Dobra, uda nam się go oswoić. Dobra, biegniemy za smokiem. Patrzcie, ile już mam y, tego D N A. Tu, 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 tu. Pięknie, śpiewem imponujemy wszystkim. Tu, tu, tu. No, oni mają dużo usta, ale i tak nie umieją śpiewać, ca-, całkiem cacy. Yy, dobra, są z, yy, z sojusznikami, chodźmy teraz gdzieś tam w głąb. Ogarniemy sobie, czy tam ktoś jest. Nie, dobra, to chodźmy tam na górkę. Oni są Alwa Rodzimek. O, całkiem zacny. Ale mnie naprawdę denerwuje mój komputer. Ciekawe, czy będzie napra- naprawdę to słychać, bo jestem strasznie ciekawy. Bo jak tak, to naprawdę będę musiał nagrać od... kolejny odcinek. No co ty robisz? Pedalsie. Dobra, jest tacy paszczomat. Mhm. Widzicie, tutaj jest z nimi coraz trudniej. I... Tyry, tyry. Co? No co ty robisz, głupku? Wbijaj tam na górę. Ach. Tyle. Biegnij, nie może go pokonać. Biegnij.
Idź po nim. Jest, dobra. Kurczę, ten już zdycha. To jest ten... Nie, chwilę. A skąd on się tak naprawdę wziął? Zimek? Nie. Mm, nie, dobra. Wiecie co, może wróćmy do domu. Włączymy sobie sprinta. Co to jest? O, widzicie, tutaj nas, nasz się leczy. No, sprintuj, sprintuj, sprintuj. Tylko musi zjeść tutaj coś. Ty też sobie zjedz. Polecam. O, widzicie, zjadł. O, to jeszcze ogarnijmy sobie. I lecimy na sobie na chatkę. No nie w tą stronę. O, dobra, dobra. No włącz się. Szkoda, że nie można skakać i szybować. Nie w, nie w... Ciekawe, czy on jest sam, czy to jest całe gniazdo. Nie. Gdyby był sam, to bym naprawdę upolował go. O, o, dobra, kamerka. Artus, dodaj D N A, aby ewoluować. Dobra, chodźmy jeszcze tam trochę, żebyśmy mogli ogarnąć. Ja tutaj szybciutko sprawdzę, ile się nagrywa. Nagrywa się, nagrywa się już trzynaście minut, dlatego trzeba będzie zaraz kończyć. No później jeszcze szybko ogarnąć tam tych, tylko zjem sobie, zjem. No, no, jest. Dobra, idźmy tam do tego gniazda. Oby tam byli jacyś tacy bar- bardziej rozmowni. O, trójuk, spoko, lajty. Alfa trójuk. Weź mi zaśpiewaj. Śpiewaj. O, tu będzie już trudno, widzicie. I chyba tym teraz nam się nie uda. Nie, i widzicie, nam się nie udało. Dlatego z tym porozmawiamy. Mm, uda nam się. Uda. Dobra. Nie, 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 ja tego tak nie zostawię. Wrócę sobie do domu, żeby szybko ogarnąć ten, ten nowy dziób, ten paszczomat, co dostaliśmy. Nie wiem, czy to mogę nazwać dziubem.
Dawaj, sprintuj. Sprintuj. Koch. No tańczuj. No, dobra. Szczerze mówiąc, nic mnie to nie obchodzi, dawaj dalej. O. Ej, komputer mi przestał wrzeszczeć. Tutaj trochę dużo jaj. Mm. dwieście dwadzieścia siedem, dobra. O, mogę sobie ten, chwytaczki, czyli ręce. Chwytak, wyginacz. Nie. Udzionko. Weźmy sobie normalne ramionka. Wiecie co? Ogarniemy sobie już teraz te, tego na serio, tego yy, tego kaczoraka. Weźmy go sobie jak człowiek. Mm. Lekko zgarbiony. O, cacy. Nie, chodzi mi o... O, dobra. Takie kościołapsy. Y, y, śpiew. Gryzienie. O, to się nam kompletnie bardziej opłaca. No. Wynosuj się. O! Nie, malutki. Pokaż się. O. O, i cacy. Broń, plujka. Chwila, ogarnijmy o to tak. I to też tak. I rogonoski. Dajmy też, dajmy na łokciach. O. Będziemy koksiarsko wyglądać, no.
Sprint. O, waszkolot. Nie, to możemy sobie sprzedać dla waszkolotu. Patrzcie, jakie to jest zajebiste. Kurczę, ile już odcinek trwa? osiemnaście minut. Dobra, trudno. Dzisiaj będzie dłuższy, tak jak z Plant versus. Zombie. Yy, Plant versus. Zombie, tak. Dobra. Ale ma dużo oczy, lol. No, no dawaj. O, bo tu jest ten taki drugi ze stada. A, Boże, no szybciej. Gatunek przenosi się na nowego gniazda. Kij mnie to obchodzi, szczerze mówiąc, ale dobra. Yy, cztery. Cios. No, alfa baniek. A, dobra, dobra. No to idziemy tam. Patrzcie, jakie to jest zajebiste. Mogę sobie normalnie latać. Tylko poczekamy sobie na mojego wiernego kompana, który dobra idzie. I co, uda nam się porozmawiać? Kurczę, tutaj idzie łeb w łeb. A, dobra. Dobra, wiecie co, ja bym sobie na, po, tutaj przeszedł. A coś kojarzę. To wiecie co, ja sobie ucieknę. Może sobie tylko szybko ogarnę to. Dobra, i uciekamy. Mm. Będę miał dwie pozy.
E? Ło, dobra, jeszcze raz uciekamy. Ale ten wasz kolec jest zajebisty. Ale zajebiste. Poczekamy na swojego kompana. Kompan, idziesz. Kompan. Dobra. Kto to? E, dobra, kompan idzie. Dobra, biegnij, ile sił w nogach. Znaczy, no w tych twoich nóżkach. Tylko przy lataniu nie wolno, znaczy można i wolno, ale nie można spamić tą myszką. Jest! Jesteśmy w stadzie! Zajmujemy to gniazdo. Zajmujesz to gniazdo, ty przyjdą na świat przyszłe pokolenia. Rozumek nam rośnie. Jest cacyk. Cacyk. Jak się drze. Twój mózg się powiększa, to kolejny krok na drodze do rozumu. Dzięki większemu mózgowi twój stwór wygląda wspaniale. Twoje stado może liczyć dwa stwory. Dlatego ja zawsze sobie brałem i ja sobie oswajałem do stada tego takiego. No nie, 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 nie. I teraz poza. I mam w stadzie alfa, alfa zorek. I tutaj widzicie stado. O, odkopię sobie to, odkopię. O, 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 no, kop, kop, kop. Dobra, bardzo, ale to bardzo dziękuję wam za... Yy, dobra. Bardzo, ale to bardzo dziękuję wam za obejrzenie kolejnego odcinka z gierki SPORE. Zobaczcie sobie, jeszcze możecie ogarnąć moją historię. Hmm, chwilę. O, o, dobra. Tutaj roślinka, napęd odrzutowy, tak potem wyglądała. Jeszcze mi się chyba wydawało, że ani razu jeszcze nie zginąłem. No, nie zginąłem jeszcze, lul. Dobra. Dziękuję wam za obejrzenie kolejnego odcinka. I widzimy się już niedługo w kolejnym. Pa, pa!